Iron Horse T V, z nami jest Maciej Różański, witaj.
Witam.
Kiedy firma Iron Horse szukała zawodnika z perspektywami na przyszłość, który będzie bardzo dobrym zawodnikiem, trener Bagiński od razu zaproponował nam ciebie, wierzył w ciebie. Mimo tego, że stoczyłeś mało walk, zawodnicy boją walczyć się z tobą, boją się, boją się walk, ponieważ twoja wygrana mogłaby im zaszkodzić i powiedz, co sądzisz na ten temat.
Co ja o tym sądzę? Nie wiem, czy tak jest, że się boją, czy to jest yy, zbieg okoliczności, że jakoś tak nie wychodzą te walki. No, ja nie wiem, no jeżeli się boją, no to uważam to bez sensu. No, trenują, poświęcają temu czas, mają jakieś marzenia, no to bez sensu moim zdaniem, żeby się jakoś tam ograniczać, nie? A ja o co mam sądzić? No, mi, mi jest trochę źle z tym, no bo ja bym chciał się bić. Często szukamy mocnych rywali, ja wiem, czemu się jakoś z nimi nie dogadujemy i często tak, że jest gościu z łapanki, który po prostu bardziej przyjeżdża po pieniądze niż po walkę, nie? No, no ja nie jestem z tego szczęśliwy, chociaż teraz będę miał bardzo mocnego przeciwnika. No i mam nadzieję, że wygram i wtedy...
Mm, dokładnie, teraz przygotowujesz się do walki we Włoszech. Może coś na ten temat powiedz więcej.
No szykuję się do walki we Włoszech, dwunastego grudnia walczę we Włoszech w mieście Rimini z mocnym Norwegiem, dziesięć dwa, dziesięć dwa rekord. Dwie walki przegrane tylko w Bellatorze w sumie. No, dobry boks, dobry, dobry parter. Myślę, że się zmierzymy, damy dobrą walkę i mam nadzieję, że wyjdę z tego zwycięsko.
Powiedz, walczysz w wadze średniej. Czy wiążesz swoją przyszłość z Federacją K S W, jeżeli byłaby taka możliwość? I jakbyś patrzył na pojedynek tutaj z mistrzem wagi średniej Michałem Materlą, czy w ogóle dopuszczasz do siebie taką myśl?
No nie, no z Michałem na pewno, z Michałem trenujemy codziennie, Michał jest moim wielkim mentorem, uczy mnie, pokazuje, no jest moją motywacją, to z Michałem to nie ma takiej opcji, no z każdym innym to mógłbym walczyć, ale na pewno nie z Michałem. A co do K S W, no na razie mam inny cel, no założyłem sobie cel, że będę chciał iść do U F C. No nie wiem, no nie skreślam K S W, no bo jak wyjdą z bardzo ładną, fajną ofertą, no to pewnie bym się przemyślał to i kto wie, jakby się skończyło, ale na ten dzień celem jest U F C, no i do tego będę dążył.
Na co dzień trenujesz w klubie Berserkers. Powiedz, czy chciałbyś i czy w ogóle trenujesz z innymi zawodnikami w innych klubach, w innych miastach?
Yy, trenuję głównie w Szczecinie, w Berserkerach, tak jak mówisz. Yy, też w Stargardzie trenuję w takim klubie Muay Thai, Fight Academy. Poza tym no, wybieram się do Ankosu i do innych klubów, ale no niestety mam pracę jeszcze, mam małego, małe dziecko. No i to ciężko mi znaleźć czas, nie? No już samo to, że się przygotowuję, trenuję i naprawdę wybieram się cały czas, ale nie mogę się jakoś wybrać, nie? Tutaj albo muszę do pracy iść, albo muszę z małym gdzieś jechać, albo coś i tak. No, cały czas.
Masz kilka wygranych walk. Powiedz mi, jak wygląda twoje nastawienie psychiczne? Czy przygotowywałbyś się do tego, gdybyś jednak którąś z walk miał przegrać lub zremisować?
Mm, w sensie,
Jak wygląda twoje nastawienie psychiczne po prostu? Czy, czy dobrze sobie z tym poradzisz? Czy bierzesz coś takiego w ogóle pod uwagę?
no, ja zawsze wychodzę do walki, to staram się być pewny siebie, tak, z respektem. No i myślę tylko o zwycięstwie, ale gdybym już przegrał, myślę, że spłynęłoby mnie by to jak woda po kaczce, ponieważ istnieje takie przysłowie jak nie istnieje sukces bez porażki. No i wydaje mi się, że w każdej przegranej jednak patrząc po niektórych zawodnikach, oni wyciągają wnioski i stają się silniejsi, więc myślę, że ja bym tak samo zrobił, nie?
I pozytywnie.
No pozytywnie, chociaż nie chcę tego, nie? Ale myślę, że no w takim sporcie jak M M A, gdzie naprawdę małe piąstkówki, nie ma sędzia, nie ma liczenia jak w boksie, no każdy może przegrać. To jest chwila nieuwagi, prach i jest po tobie, nie?
Oczywiście wiadomo, klatka pisze swoje scenariusze. A może powiedziałbyś coś więcej na temat twoich przygotowań, czy wytrzymałościowych, czy, czy yy, w ogóle sprawnościowych do tej najbliższej walki? Co robisz konkretnego?
No tutaj generalnie jeśli chodzi o przygotowania, no to główne przygotowania opierają się na dużej ilości sparingów i tutaj się wyrabia też właśnie kondycja i technika, wiadomo, jakieś biegi, jakiś crossfit, na takiej zasadzie, nie? No, to mniej więcej na tym polega tam. Ogólnie to głównie właśnie w berserkerach to na sparingach się ta kondycja wyrabia, są tak zajeżdżani, że ten zawodnik, który się przygotuje, jest tak jakby na środku i co na przykład minutę wchodzi świeży zawodnik i jest cały czas ten świeży, atakuje i tak na przykład sześć razy z rzędu, minuta przerwy, następny i to się wyrabia jakiś tam technika do walki, no i kondycja, no to jest główne przygotowanie. Do tego wiadomo jakiś trening dodatkowy, czyli bieg, crossfit, w tym stylu.
A powiedz, czy skupiasz się na tym, jak walczą twoi przeciwnicy, oglądasz ich walki, czy zupełnie, zupełnie cię to nie obchodzi, skupiasz się na tym, jak ty masz wyjść i na tym, co ty masz zrobić?
Myśl, nie, no w dzisiejszych czasach mi się zdaje, że każdy ogląda walki przeciwników, no to by była amatorszczyzna, no. Trzeba zobaczyć, jakie ma dobre strony, jakie słabe, wtedy jakoś sobie to przeanalizować i sobie ten dobrać ten plan, nie? No ja oczywiście jak kiedy myślę o swoim przeciwniku, to bardziej myślę o tym, co mu zrobię, niż to, co on mi zrobi, ale oglądam walki, analizuję, Pytam się jednego trenera, co o tym sądzi, drugiego, trzeciego, różne gameplany sobie patrzę, oglądam, sam przemyślam mniej więcej, nie? No, tak to wygląda.
W takim razie bardzo dziękuję Ci za wywiad i oczywiście cała ekipa I H S-u trzyma za Ciebie kciuki na najbliższej walce.